32. niedziela zwykła roku A. Z czytaniami, których treść w każdej epoce jest chyba aktualna. O mądrości i o głupocie. Pierwsze czytanie właśnie z Księgi Mądrości, Ewangelia, to przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych, czy głupich wręcz. A drugie czytanie, które nie jest dobierane do pozostałych, ale jest lekturą ciągłą, to prawda o zmartwychwstaniu, ta mądrość chrześcijan, którzy patrzą nie tylko na to życie, ale i na życie wieczne. Przeczytajmy je w kluczu o Bogu, o człowieku i o nadziei. Najmniej w czytaniach tej niedzieli jest chyba o Bogu. No chyba że chcielibyśmy pokazać Boga jako tego, który jest źródłem mądrości, o której tu mowa, albo tego, który daje człowiekowi zmartwychwstanie i życie wieczne, jak w drugim czytaniu. Wydaje mi się jednak, że warto spojrzeć na to, co znajdujemy w Ewangelii. To przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych, głupich. Jedne wzięły na zapas oliwy ze sobą, drugie tego zapasu oliwy nie wzięły. Kiedy pan się opóźniał, pan młody się opóźniał, bo to było wesele, okazało się, że te nieroztropne muszą iść kupić oliwy, no i jak wróciły, to drzwi już były zamknięte. I nie wpuszczono ich na to wesele. Wydaje mi się, że to ciekawa myśl dotycząca tego, kim jest Bóg. No bo w tej przypowieści tak możemy powiedzieć, że Pan młody to Jezus Chrystus, to chodzi o koniec świata. Na ten koniec świata powinniśmy być przygotowani. A okazuje się, że są tacy, którzy choć mieli być na tym weselu, choć zostali zaproszeni, mieli nawet pełnić dosyć istotne funkcje, nie zostaną na to wesele wpuszczeni. Wydaje mi się, że w tym obrazie Boga, który ostatnio się promuje w Kościele, wśród wierzących, Boga, który jest tak miłosierny, że w zasadzie jest mu obojętnie, jak człowiek postępuje. Ta przypowieść uczy, że jednak jest istotne, jak przygotowany będzie człowiek w dniu ostatecznym. A o człowieku? No skoro o mądrości i głupocie, to właśnie te czytania są głównie o człowieku.
Pierwsze czytanie jest tutaj bardzo interesujące. Jego przesłaniem jest to, że mądrość jest łatwo zdobyć, mądrość jest łatwo poznać. Kto wstanie o świcie, ten się nie natrudzi, żeby ją znaleźć, tą mądrość, bo on ją spotka u swoich drzwi. Wychodzi ta mądrość naprzeciw tym, którzy chcą ją znaleźć. Mnie się wydaje, że to mądry obraz tego, co nieraz odnajdujemy w świecie. Bo tę mądrość, tą prawdę o życiu łatwo w zasadzie odkryć, wystarczy się zastanowić. A jednak jest cała masa ludzi, którzy wobec oczywistych prawd wolą wzruszyć ramionami albo wręcz wyśmiać te oczywiste prawdy, wszystko sprowadzić do żartu. Na przykład kwestia tolerancji. Wydawałoby się piękna sprawa, no oczywiście, ale przecież spotykamy ludzi, którzy twierdzą, że w imię tolerancji należy zwalczać tych, którzy rzekomo są nietolerancyjni. Nie to, że są <laughs> nietolerancyjni, ale przykleja się im łatkę nietolerancyjnych, bo na przykład mają swoje poglądy. Chyba nie jest trudno odkryć prawdę, że walka o tolerancję nietolerancją jest jakimś absurdem. A jednak wielu taki pogląd reprezentuje. Mądrość łatwo spotkać, ale niestety są ludzie, którzy z mądrości szydzą i tak zawsze wiedzą swoje, albo jest im po prostu ta mądrość obojętna, chociaż się im narzuca. A o nadziei, no to spójrzmy przede wszystkim do drugiego czytania. Święty Paweł tłumaczy tam adresatom swojego listu, że nie powinni się martwić o los tych, którzy umarli przed nimi. Chrześcijanie w tamtym czasie spodziewali się, że paruzja nastąpi jeszcze za ich życia, że Chrystus przyjdzie powtórnie jeszcze za ich życia. Martwili się więc widocznie, co będzie z tymi, którzy umarli, zanim przyjdzie Chrystus. A święty Paweł mówi, nie martwcie się, oni też zmartwychwstaną. Oni zmartwychwstaną, a my będziemy odmienieni. Będziemy mieli ciała takie jak Jezus Chrystus. Prawda o zmartwychwstaniu tych, którzy pomarli, to jest kluczowa prawda chrześcijaństwa. Jeśli jesteśmy wierzącymi, jeśli nawet to, czego uczy Chrystus odnośnie miłości Boga, bliźniego, nie miałoby mieć dla nas sensu ze względu na samą wartość miłości, to tu mamy taki konkret, że warto w tym kierunku pójść, bo to jest nadzieja na życie wieczne. Chrześcijanie są ludźmi, którzy Usłyszeli orędzie sprzed pustego grobu Jezusa. Chrześcijanie są ludźmi, którzy nie tymi, którzy głoszą krzyż, cierpienie, którzy ten krzyż i to cierpienie uwielbiają. Chrześcijanie są ludźmi, którzy świadomi tego, że jest na świecie zło, że jest na świecie krzyż, że jest na świecie cierpienie, głoszą orędzie życia wiecznego. To jest nasza nadzieja i tą nadzieją możemy żyć.